Cześć! Wielkimi krokami zbliża się jesień, a więc czas, w którym wieczory stają się coraz dłuższe i coraz chłodniejsze. W związku z tym, aby umilić trochę czas spędzany w domu, wybrałem najciekawsze promocje na stronie R T V euro A G D w kategorii słuchawek oraz sprzętu do gamingu. Pierwsze dwie propozycje to słuchawki bezprzewodowe. Pozbycie się w dokanałówkach kabla ułatwia aktywność w domu, ale i na zewnątrz. Pierwszy model to Q C Y T siedemnaście, a więc propozycja dla mało wymagających słuchaczy. Ich cena w R T V euro A G D jest historycznie najniższa. Bazując na moich doświadczeniach, są to chyba najtańsze dobre słuchawki, którym w zasadzie niczego nie brakuje i których używało mi się po prostu przyjemnie. T siedemnastki wyróżnia kompaktowa, smukła konstrukcja i elegancki wygląd. Do kanałówki zagrają długo, bo ponad siedem godzin, a etui zapewnia dodatkowe dwadzieścia sześć godzin pracy. T siedemnastki grają czysto, oferują zbalansowane brzmienie i zaskakująco dużą scenę. Powinny sprawdzić się w każdym gatunku muzycznym. Producent wyposażył słuchawki w Bluetooth pięć jeden. W efekcie byłem bardzo zadowolony ze stabilności połączenia i zasięgu. Opóźnienie Q C Y na Netflixie czy YouTube jest praktycznie niezauważalne. Model, który polecę bardziej wymagającym słuchaczom, to J B L Tune dwieście trzydzieści N C T W S. Słuchawki w atrakcyjnej cenie oferują między innymi aktywną redukcję szumów. Jest to funkcja, która w znacznej mierze redukuje hałasy z zewnątrz, co ułatwia skupienie się na słuchanych treściach niezależnie od otoczenia. J B L przebijają wcześniej polecany model także pod względem czasu pracy. Nawet dziesięć godzin słuchania i dodatkowe trzy naładowania w etui dają w sumie do czterdziestu godzin działania, co robi wrażenie. Wbudowane cztery mikrofony usprawniają rozmowy telefoniczne, a certyfikat wodoszczelności I P X cztery sprawia, że do kanałówki bez strachu można wziąć na siłownię czy rower. Miłośnicy niskich tonów docenią technologię J B L Pure Bass, która poprawia odbiór najniższego pasma dźwięku. Zostając jeszcze na moment w temacie słuchawek, jednak przechodząc płynnie do świata gamingu, polecę nowość od SteelSeries. Model Arctis Nova Pro Wired to przewodowa wersja najwyższej linii słuchawkowej producenta, która szczególnie w promocji R T V euro A G D jest nieporównywalnie tańsza niż bezprzewodowy odpowiednik. Gamingowy headset zdobył uznanie graczy i recenzentów między innymi za sprawą neutralnego dźwięku, który dostosować można do własnych potrzeb oprogramowaniem Sonar.
Arctisy sprawdzą się w grach, ale też w filmach i muzyce. Na wyposażeniu słuchawek znalazł się wzmacniacz GameDAC drugiej generacji i wysuwany mikrofon z funkcją redukcji szumów opartą na S I. Dzięki temu nasza drużyna zawsze zrozumie, co mamy do powiedzenia. Za wygodę noszenia odpowiadają miękkie pady i obrotowe nauszniki z regulacją wysokości. Nawet długotrwałe używanie sprzętu nie powinno prowadzić do zmęczenia. Ponadto słuchawki są kompatybilne z komputerami, ale też konsolami najnowszej i poprzedniej generacji. Klawiatura jest jednym z najbardziej podstawowych elementów wyposażenia pecetowego gracza. W tej kategorii polecę Corsair K sześćdziesiąt trzy Blue L E D Cherry M X Red w cenie niższej o prawie stówkę. Jest to klawiatura T K L, co oznacza, że została pozbawiona bloku numerycznego. Takie rozwiązanie zwiększa zakres ruchu myszką, co wpływa pozytywnie na przyjemność grania. Urządzenie wyposażono w czerwone przełączniki renomowanej niemieckiej firmy Cherry, które przez niską siłę aktywacji i liniowe działanie świetnie nadają się do gamingu. Co więcej, jest to sprzęt w pełni bezprzewodowy, tak więc jeśli dobry cable management jest dla Ciebie podstawą, taka klawiatura eliminuje jeden kabel na biurku. Recenzenci i użytkownicy zwracają uwagę na świetną jakość wykonania, dodatkowe przyciski multimedialne i dołączaną podpórkę pod nadgarstki. Redukuje ona zmęczenie dłoni nawet przy długotrwałym gamingu czy pracy. Z klawiatury korzystać można w ciemności, wszystko za sprawą niebieskiego, równomiernego podświetlenia. Ostatnia propozycja, jaką jest Elgato Stream Deck M K dwa, dla większości będzie raczej ciekawostką. Natomiast jeśli streamujesz albo w swojej pracy korzystasz z makr, to Stream Deckiem warto się zainteresować, szczególnie biorąc pod uwagę, że jest on w najniższej do tej pory cenie. Dla niewtajemniczonych Stream Deck M K dwa to klawiaturka wyposażona w piętnaście programowalnych przycisków, z których każdy jest też ekranem. Przyciski wyświetlać mogą w zasadzie wszystko: ikony, tekst czy nawet wykresy zużycia poszczególnych podzespołów komputera. Urządzenie może służyć do szybkiej zmiany scen w O B S-ie, wyciszenia mikrofonu czy kontroli innych funkcji streama. Osoby pracujące kreatywnie, na przykład w pakiecie Adobe, na Stream Decku mogą ustawić skróty do często używanych aplikacji czy narzędzi. Konfiguracja urządzenia odbywa się za sprawą dopracowanego oprogramowania i jest niezwykle prosta. Więcej wartych uwagi obniżek znajdziecie w sklepie R T V euro A G D oraz w newsach na naszej stronie, do której serdecznie zachęcam. W tym miejscu wspomnę jeszcze tylko o innej ciekawej promocji R T V euro A G D, jaką są wielorabaty na wszystkie produkty z kategorii małe i duże A G D marki Amica. Więcej szczegółów znajdziecie na stronie. Mam nadzieję, że wybrane przeze mnie propozycje przypadły Wam do gustu. Jeśli potrzebujecie promek w innych kategoriach, zachęcam do sekcji komentarzy oraz odwiedzenia strony euro kropka com kropka p l i wideotesty kropka p l.
Aby być na bieżąco, zachęcam również do obserwowania nas na Instagramie, Facebooku, TikToku oraz oczywiście tutaj, czyli na YouTubie. Tymczasem ja się z Wami pożegnam. Dzięki za uwagę. Do następnego. Cześć!